Co ta Moniczka tam pokazuje? Pokazuje, co sobie kupiła. Dobra, silnik odpalony. Bijemy powietrze, jak to się mówi w ciężarówkach. Tutaj pokażę wam zaraz, wam pokażę, albo i nie. Ten gimbal tak działa. Ekipa nasza. Czekamy jeszcze na pewnego człowieka, który poszedł palić gdzieś w bliżej nieokreślone miejsce i zaraz odpływamy. Pogoda nas nie rozpieszcza, ale może słoneczko jakieś wyjdzie.
Ja się gubię.
Tak, chciałem sprawdzić pogodę, czy będzie padać, ale zasięg mojego telefonu jest tak krótki, że nie wczytuję niestety. Tyle wiem, że w Gdańsku teraz pada.
Tu panią foczkę też proszę nagrać.
Tak, tak.
Nic, nic, nic.
A ją wzięliśmy, tam płynęła, mówi już nie dopłynę. Mówimy, skakujesz?
Syrena.
No i dobra.
Moczy ogonek.
Na kanał płyniemy.
Płyniemy na kanał. A Monika powie, gdzie płyniemy? Docelowo?
Nie wiem.
Zacumować się na mooringu? Dasz radę? Jeszcze nie wiesz, ale musisz. Dobra i uwaga kochani, zacumowaliśmy właśnie.
Dlaczego?
Patrzcie, patrzcie jakśmy zacumowali. Takie cudo, tu mooringiem się przyczepili. Wiem, że tak nie można, ale
To daj swoją po prostu.
tu tak mooringiem niefachowo, nie? Poprawcie mnie w komentarzach, <laughs> jak to można zrobić lepiej. Ale port pusty. Moja, był stres?
O jaki?
Był?
Aż mi się dres zapocił.
Dres?
Sam dres.
Taki był stres, że aż dres mi się... Dobra.
Dobra, ruszamy. Ruszamy gdzieś do baru. To ja zamykam i idę do was. I przyjechaliśmy tutaj sobie do Zanzibaru, tam za mną widać będzie, bo tak słyszałem, że jest tutaj bardzo dobra pizza. Rozmawiałem też z Bosmanem, Bosman mówi, że tak, że bardzo dobra pizza była, ale już ma dosyć, bo już nie może <laughs> jej jeść cały czas. Tak, miły człowiek, sympatyczny, port fajny, cisza, spokój, nic się nie dzieje. Nie no, takich miejsc też potrzeba, tak. Nie ma fali, no niestety trzeba cumować na bojkach, tak, albo na mooringu. Dla nas było to trochę wyzwanie, ale Moniczka dała radę. I tutaj mamy cennik. Cały sezon kosztuje, słuchajcie, 4000 zł, czyli dobra cena.
Nie ma podane czy netto, czy brutto, raczej brutto. Chociaż wiem, że niektórzy podają cenę netto, tak, tak, i doliczają do tego VAT, ale jeśli ktoś ma jakąś firmę charter, tak, no to wtedy może sobie ten VAT odliczyć. Musmanat parking. I tak, jedzonko już zamówione, idziemy, pewnie zaraz przyniosą. Zobaczymy, jaka będzie nasza opinia o tej pizzy. Jest pizza. Taki, patrzcie, tu toaleta i taki napis na drzwiach. Tiry nie przez jeziora.pl. Ale o co chodzi? Jestem ciekaw, muszę sprawdzić. I wychodzimy sobie, słuchajcie, z Zanzibaru. Tak to wygląda fajnie z góry. Zanzibar Tawerna. Idą chmury, będzie burza. Tutaj jakieś takie pole kempingowe, można by to tak nazwać na pewno. I fajne jakieś takie śmieszne domki na przyczepie. A teraz słuchajcie, wchodzimy tutaj wyżej. I zobaczcie, kto jest właścicielem Jacht Klub Puławy. Grupa Azoty. Słuchajcie, tiry nie przez jeziora.pl. Zgłoś sprzeciw online. Nie dla autostrady w sercu Mazur. Słuchajcie, teraz moje kilka słów do tego. Tiry nie przez jeziora, tak? No tiry może, no nie wiadomo, nikt by nie chciał może, tak? Żeby jakieś tiry jechały, ale ja bym raczej na przykład chciał tutaj dojechać autostradą, tak? Wiem, że autostrada ma przechodzić gdzieś tam za Mikołajkami, koło Giżycka ma iść i to jest bardzo fajne, tak? Gdy moglibyśmy przyjeżdżać tutaj w 2 godziny, a nie w 4, tak? Te same odległości. Mam do Mikołajek mam na przykład 260 km, mam do Mikołajek, jadę tutaj, słuchajcie, 4 godziny. Ostatnio wracałem z Sopotu, gdzie mam 450, prawie pod 500 i też wracałem 4 godziny. No to gdzie jest ta droga, tak? I ten czas? Gdybyśmy tutaj mieli dobrą drogę, no to doleciałby tutaj raz dwa, tak? Także ja nie jestem za tym, żeby autostrada tutaj nie powstawała na pewno. Chciałbym mieć fajne drogi w tej Polsce i żeby można było też nawet na wczasy fajnie nimi dojechać. Idą chmury, będzie deszcz. Tutaj kilka domków zwykłych, pojedynczych. Jest to miejscowość Skorupki.
Przy jeziorze, o ile dobrze pamiętam, Tałtowisko. Tutaj fajna działka z własną plażą. Ale nic się na niej nie dzieje. Pytanie do ciebie. Powiedz teraz wszystkim widzom, jak smakowała pizza.
Tak, bardzo dobra.
Wcześniej mówiłaś co innego. Najbardziej w pizzy. Monika powiedziała, że najbardziej w pizzy nie podoba jej się cumowanie przed pizzą. No.
Co mi nie smakowało w pizzy? Cumowanie.
Gadali, gadali i wygadali. I leje. Dobrze, będzie trawa lepiej rosła. I po wielu burzach wyszło w końcu słońce. Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie? Dobra, słuchajcie, Monika prowadzi mnie w nieznane. Idę za nią jak zawsze.
Zawsze.
Idę za nią, zobaczymy, co tam ona wymyśliła, co tam ona potrafi. Zaraz, zaraz wszystko będzie na filmie później nagrane. Także obserwujcie.
No,
Czekaj, czekaj jeszcze. No. Teraz, dobra, odtąd. Cięcie. Pach, poszło.
Halo?
Gramy. Kurwa, telefon teraz jak za. Teraz następna sprawa, słuchajcie. Dzisiaj mam urodziny. Jest dzisiaj niedziela, 23 lipca. Mam dzisiaj urodziny. No i wczoraj takie troszkę zaskoczenie. Poszliśmy z Moniką do restauracji, no i tam już znajomi byli, czekali. I był torcik. Bardzo, bardzo miło. Bardzo miło czas spędzony. Ale co wam chcę pokazać najbardziej? Co dostałem, tak? Ja oczywiście powiem tak, nie będzie to kamera z jakimś stabilizatorem. Oczywiście mam nadzieję, że nasze nagrania się poprawią, tak? Gdyż też zainwestowałem w jakiś gimbal troszkę, w jakieś kamerki deko lepsze, tak? Chociaż ja najbardziej wolę nagrywać telefonem, zawsze on jest pod ręką. Tak? Najbardziej widzę tutaj, mówicie, że stabilizacja nam siada, tak? I to po prostu trzeba, wiadomo, poprawić. Dobra, ale co takiego? Chcę wam pokazać, co dostałem. Także tutaj już wchodzimy sobie pod pokładzik. Taran, taran, taran. DJ EJ Mini Mini 3. Takie coś.
Także myślę, że teraz nasze filmy będą fajniejsze, będziemy nagrywali z góry. Gdzie jeszcze nic nie nagramy, w tym filmie nie będzie raczej testu, bo jednak jesteśmy na jeziorze. Ja takim czymś jeszcze latałem, ale nie potrafię. Wolę gdzieś najpierw <laughs> w domu go spróbować, gdzie chociaż gdy go rozbijemy, to chociaż go znajdziemy, tak? A tutaj na jeziorach wiadomo, już nie jeden dron tutaj pod wodą sobie pływa. Czyli tak, następne filmy już będą z góry. Tutaj z Monisią jeszcze ustalamy właśnie, czy wracamy, bo mamy godzinę 10 z haczykiem. I czy wracamy już do domu, czy jeszcze coś robimy, popływamy. Monisia?
Nie wiem, ja jestem bardziej niezdecydowana jak ty. Więc pogoda zaczyna robić się fajna, ciepło. Ale może z racji tej dzisiejszej uroczystości.
Wróćmy wcześniej do domu, nie? Ja też bym chciał dzieci jeszcze wcześniej zobaczyć, myślę. Drona wypróbować. Decyzja zapadła. Zwijamy się, wracamy do domu i latamy dronem. Także na dzisiaj to będzie tyle. A następne nagrania już pokażę Wam fajne, fajne z góry. Jak wygląda nasz MKŻ-cik tutaj mikołajski. Jak wygląda to miasto. Miasto bardzo fajne, turystyczne. Podoba mi się to. Także wbijajcie tutaj do nas na nasz kanał. Zostawcie jakąś łapkę w górę, subskrypcję, jak chcecie jakieś filmy, abym takie nagrał bardziej, jakieś dobre pomysły macie, co mogę Wam przedstawić jeszcze tutaj w Mikołajkach, bądź tutaj na łódkach, no to piszcie w komentarzach, na pewno to przeczytam, odpowiem i nie zostawię tego bez odpowiedzi. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku.
Niech żyje, żyje nam! 100 lat, niech żyje, żyje nam!
Co to za smerfy? Żółwie ninja takie, no.
Ej, bo ja nic nie widzę.
To zdejmij, córcia, zdejmij!
Niech żyje nam!